Dotyczyła prośby skierowanej do Państwa o to, żebyśmy mogli jeszcze podjąć jedno spotkanie i móc zapoznać się z Państwa analizą. Tą analizę, jak zobaczyłem przed chwilą, Państwo złożyliście dzisiaj do Pani Przewodniczącej Malinowskiej-Grupińskiej. Ja podtrzymuję deklarację rozmowy na spokojnie na ten temat, tak jak Pan sam powiedział, merytorycznej, żeby móc ustalić warunki y, ewentualnej zmiany uchwały.
Za trzy lata?
Jeśli podejmiecie Państwo e, tę propozycję Pani Przewodniczącej Malinowskiej-Grupińskiej, będziemy mogli spotkać się w przyszłym tygodniu, żeby ustalić dokładnie, ja- jakie są warunki, e, wprowadzenie ewentualnych zmian i usłyszycie Państwo, czego nie chcę teraz mówić, tak, ale usłyszycie Państwo ewentualnie od nas jeszcze inne alternatywne rzeczy, które chcielibyśmy poddać ewentualnie analizie. E, Nie zmiany teraz, tak, ale zmiany y, krokowej, zmiany być może na, na, na przyszłość, tak? To też na
Paliwo nie idzie krokowo. Paliwo idzie od razu w górę.
Proszę Państwa, proszę mi dać powiedzieć.
I ZUS idzie w górę.
Możemy dziś rozmawiać o zmianach w obecnym systemie, natomiast chcemy o państwu, z Państwem też porozmawiać o tym, jak ten system powinien być zmieniany docelowo, tak?
To miesiąc temu były rozmowy.
I chcemy właśnie tak na... Yy, tylko chciałbym, żeby to była analiza nie na zasadzie przekrzykiwania się nawzajem, tylko żebyśmy razem usiedli przy stole i o tym porozmawiali. To jest jedna sprawa.
Wy nie krzyczycie, wy nas olewacie!
Yy, jeśli chodzi o, y, o kwestię porównywania taksówek i kwiatów, ja na ten temat się wypowiadałem. To jest, y, ja wiem, że Państwo lubicie to porównania, ale proszę zobaczyć, że my tak na, ja, Rada Miasta reguluje tylko i wyłącznie y, y, ceny maksymalne, od razu podkreślę, y, świadczenia usług prze, przewozu taksówką. Tak? Nie świadczy maksymalnych stawek sprzedaży kwiatów.
No i maksymalna jest 6 zł.
Co do tego chyba nie ma, nie ma, nie ma, nie ma wątpliwości, dlaczego tak jest. Tak? E, Co do decyzji, której pan radny Macierewicz, e, że tak powiem, złapał mnie za słowo.
Nie zrozumiał
Przepraszam, tak? Ja absolutnie zwracam honor, tak? My jako prezydent miasta e, przygotowujemy uchwałę e, e, pod obrady sesji Rady Miasta i to radni decydują o tym, czy dana podwyżka następuje, czy nie.
Nie, panowie, tu
I stąd też y, są komisje, stąd też dyskusja jest na komisjach, natomiast tak jak powiedziała pani przewodnicząca, po to, żeby dać jak najbardziej rzetelny materiał na, na pod obrady, chcemy zobaczyć państwa opinię, ją przeanalizować yy, i zobaczyć tak naprawdę, jakie macie państwo argumenty za tą podwyżką z państwa strony, tak? Żeby zobaczyć, czy analiza, czy państwa zastrzeżenia do analizy, którą myśmy wykonali, e, to nie jest prawda, że myśmy pytali się taksówkarzy o to, czy oni są zadowoleni, czy nie i panu doskonale o tym wie, bo ja panu mówiłem o tym dwa razy. Myśmy pytali się taksówkarzy w ankiecie, czy firmy pytały się w ankiecie tylko i wyłącznie o warunki świadczenia usług, po to, żeby móc na podstawie tego zbudować model ekonomiczny, który pokazuje dokładnie, jakie są stawki.
Nie wy, tylko eksperci. Za 14 tysięcy euro.
Państwo zrobiliście dokładnie to samo, tak? Państwo dokładnie zrobiliście ten sam model, tak jak zdążyłem spo- spojrzeć.
A jakie są wyniki?
Yy, yy, nie zapoznawałem się, tak?
Pan poda wyniki ekspertyz, które założyło, które zamówiło miasto.
No właśnie. Wychodzi, że...
Moja propozycja jest w związku z tym taka, yy, żebyśmy mogli spotkać się w przyszłym tygodniu na ten temat i zapoznać się, podyskutować o Państwa analizie.
Bo my widzieliśmy te wyniki.
Taka jest moja propozycja.
Jak będzie do usranej śmierci!
Przez miesiąc nie było czasu, żeby się zapoznać?